Zajrzeliśmy pod gościnny salon Yamahy, żeby złapać tutaj człowieka, który mówi, że samochodów to on nie lubi, lubi motocykle. Pewnie zaraz zajrzy. Najpierw kilka słów o tym dziwnym samochodzie Nissan Leaf. Dziwne to może złe słowo w kontekście tego, że prawdopodobnie w niedługim czasie większość samochodów jeżdżących po ziemi to będą właśnie samochody elektryczne, bo ten samochód jest stuprocentowo elektryczny. Napisano na nim zero, emisja zero. Kiedyś pod światłami zatrzymałem się tym samochodem, zapytał mnie pan stojący w samochodzie obok, co to za ładne auto, co to za dziwne auto i co to znaczy to zero emisja. Ja mówię, tylko na prąd, tutaj nie ma żadnego silnika. No niemożliwe. I kiedy ruszyliśmy spod świateł, odskoczyłem, jakby mnie wystrzeliło z procy. Przy następnych światłach podjechał znowu do mnie i mówi, o rany, to tylko na prąd? Ja mówię, tak, to tylko na prąd. Ależ to się zbiera. No właśnie. Tego nikt nie jest w stanie zrozumieć, jak coś takiego może tak szybko jeździć. A jeździ bardzo szybko. Zasięg tego samochodu to 190 km. Oczywiście w optymalnych warunkach, kiedy nie używamy wszystkich odbiorników prądu, a trzeba pamiętać, że ma podgrzewaną kierownicę, podgrzewane siedzenia, do tego oczywiście serwo, klimatyzację. Wszystkie te systemy działają i no jeżeli oczywiście włączycie wszystko naraz, no to okazuje się, że tego prądu jest troszkę mniej i jedziecie bardzo agresywnie, to też zmniejsza dystans. Można oczywiście, używając tej dziwnej dźwigni zmiany biegów, przełączyć się na system eko. Wtedy słabnie, nie ma takiego poweru potwornego, ale zasięg się zwiększa. W krajach bardziej według mnie cywilizowanych pod tym względem, takich jak na przykład Estonia, taki samochód w połowie dofinansowuje państwo. W Polsce nie ma jeszcze na razie takich możliwości, pewnie się pojawią. Niektóre miasta bardziej przyjazne samochodom, takie jak Toruń na przykład, sprawiają, że kiedy wjeżdżacie do centrum miasta samochodem elektrycznym bądź hybrydą, nie płacicie za parkowanie. To piękny gest. Natomiast Nissan, sprzedając te samochody, powiedział tak: jeżeli firma kupuje od nas 3 takie samochody, to dostaje od nas tak zwaną szybką ładowarkę. Ona ładuje samochód w 30 minut. To jest taki prezent od firmy, dodatkowy przy zakupie do floty 3 takich samochodów. Bo jak już mówimy o ładowaniu, warto też pamiętać o tym, że kiedy ładujecie ten samochód z gniazdka 230 V, to od zera trwa to mniej więcej 12 godzin. Jeżeli podjedziecie do serwisu Nissana na ulicy Puławskiej w Warszawie, naładują wam ten samochód w 30 minut, czyli zdążycie wypić kawkę i po 30 minutach odjeżdżacie. Dlatego mając firmę i flotę takich samochodów, warto mieć szybką ładowarkę, żeby samochody były cały czas gotowe do jazdy.
Pojawia się pytanie, no dobrze, co z takim samochodem zrobić? No, jest to samochód miejski. Do jeżdżenia po mieście, no pomyślcie sobie, ile kilometrów przejeżdżacie dziennie autem, załatwiając jakieś sprawy. Myślę, że w 100 kilometrach spokojnie się mieścicie, potem wracacie do domu, wpinacie się do gniazdka i następnego dnia samochód znowu jest gotowy do drogi na następne przejażdżki po mieście z włączoną klimą i co tam wam do głowy przyjdzie. Auto bardzo przestronne w środku, z konkretnym bagażnikiem. Gdzieś tam pod spodem samochodu ukryte są akumulatory. Z przodu, kiedy otworzycie maskę, to coś wygląda prawie jak normalny silnik w samochodzie, tyle że nie wydaje żadnego dźwięku. Kiedy wyjeżdżałem spod radia, z garażu, zatrzymałem się na chwilę na parkingu, żeby zamienić dwa słowa z kolegą. On podszedł do mnie i powiedział, co, na luzie wyjechałeś? <laughs> Powiedziałem, nie, tutaj nie ma silnika. Samochód z zewnątrz nie sprawia wrażenia, że jest samochodem elektrycznym. Ważne jest także to, że opór powietrza w przypadku tego samochodu został tak obniżony, że to jest 0,28 współczynnik oporu powietrza. Dla przykładu słynny Citroen CX miał 0,33. Także mimo że tego nie widać, on opór powietrza ma bardzo niewielki. Kiedy podjeżdżacie do domu, wciskacie przycisk albo w pilocie, albo w środku w samochodzie, otwiera się z przodu klapka i tam macie gniazda do ładowania. Do samochodu dołączony jest specjalny przewód z ładowarką, którą wpinacie do normalnej sieci energetycznej, potem wpinacie do samochodu i czekacie spokojnie, aż się naładuje, śpiąc spokojnie w domu. Obliczono, że ten samochód na 100 km zużywa energii elektrycznej tyle, co nic. Tak dokładnie kosztuje to 8 zł. Warto sobie przeliczyć, czy mając takie auto, jeżdżąc nim przez 5 lat, wyjdziecie do przodu. Jeżeli oczywiście nasze dzielne państwo, objuczone wieloma problemami natury finansowej, dojdzie do wniosku, że warto inwestować w samochody elektryczne, to pewnie któregoś dnia ktoś mądry powie, no dobrze, nie zatruwacie atmosfery, spalacie bardzo niewiele energii, stoicie w korku i praktycznie jesteście bezgłośni i bezwonni, że może warto wyciągnąć rękę do takich samochodów, wtedy ten rynek rozwinie się bardzo, bardzo szybko, tak na przykład we wspominanej wcześniej Estonii. No witaj, Adamie, ja zapowiedziałem twoje przybycie, wiem, że jesteś zapracowanym człowiekiem, bo sezon się zaczął, motocykle jeżdżą, cały czas coś tu przelatuje. Przejechałeś się tym dziwnym samochodem, na początku nie zdradziłem ci tajemnicy, co jest pod maską, jakie wrażenia?
No, wrażenia bardzo fajne. Popełniłem jeden błąd, bo mnie nie uprzedziłeś i nie wyłączyłem na początku radia, ale jak później wyłączyłem radio, no to zaskoczyłem się, bo pełna cisza, a jak się bardzo dobrze wsłuchałem, no to takie wrażenie, jakbym oglądał film science fiction i startujący statek kosmiczny.
Wiesz, że projektując ten samochód natrafiono na śmieszne problemy. Okazało się, że wycieraczki w samochodach elektrycznych muszą być inne, ponieważ za bardzo hałasują. Te zwykłe, jak masz silnik, nie robią tego problemu, a w tym samochodzie wycieraczki musieli zrobić specjalnej konstrukcji, żeby nie hałasowały. To dom wariatów.
No to prawda, ale jedyne rzeczy, jakie słychać, to są rzeczy, których normalnie nie słyszymy, czyli Szum opon, gdzieś tam strugi powietrza opływające samochód. I faktycznie tutaj trzeba będzie się skupić i skoncentrować przy rozwoju tego pojazdu <laughs> nad tymi innymi elementami aerodynamiki, czy właśnie opon. Bardzo duże znaczenie ma tutaj tak naprawdę wymiana opon na zimówki, bo jak się zmieni na zimowe i dobierze się takie, które mają duży hałas, to po prostu może to drażnić.
Ja podejrzewam, że cały rynek związany z tymi samochodami już powstaje, w związku z tymi opony ciche i na przykład aerodynamika, o której wspomniałeś. Ja przed chwilą mówiłem o tym, że on ma 0,28, to jest znakomity wynik. To jest samochód, który sprawdziłem dzisiaj na konkretnej autostradzie i przy prędkości dozwolonej, czyli około 130 na godzinę, on wykazywał tylko dwie kropeczki obciążenia. Tam jest bardzo niewiele. Dwie to jest w ogóle jakby nic. On sunie w powietrzu. Wspomniałeś o lusterkach. Lusterka też są projektowane do elektryków tak, żeby były jak najcichsze. Nawet podejrzewam, że ta antena, która ma taki dziwny, gulgotowaty kształt, to ona też jest dopracowana tak, żeby było jak najciszej. Słuchaj, czy biorąc pod uwagę obciążenia finansowe firmy, to, że twoi ludzie jeżdżą po mieście, załatwiają sprawy, mając takie samochody, które palą za 8 zł za 100 kilometrów, gdzieś tam w głowie pojawiłaby ci się myśl, żeby zainwestować w takie auta.
No zdecydowanie tak. Jeszcze jakbym mógł do sąsiada podejść z wtyczką i się wczepić, kurczę, i by nie zauważył, no to było w ogóle rewelacyjnie. Nie no, myślę, że to jest przyszłość, to jest przyszłość. Ja wiem, są niektóre projekty tu właśnie naszej Yamahy, które jeszcze oficjalnie nie są podane do wiadomości, że Yamaha też mocno idzie w tym kierunku. Oczywiście z niektórych takich bardziej ortodoksyjnych motocyklistów czy jakichś fanów motoryzacji może to martwić troszkę, bo jest kompletna cisza, nic się nie dzieje. Natomiast jestem przekonany, że jakiś fajny głośnik można zainstalować i dźwięki różnych samochodów V8 czy jakiegoś tego typu też nagrać i puszczać jakimś głośnikiem, no bo faktycznie jest cisza, przez to jest to bardzo komfortowe i przyjemne, ale jak już trafi się jakiś taki, musi być słychać, no to może sobie puszczać muzykę z magnetofonu czy z jakiegoś takiego głośnika.
Takie plany już są. Możesz sobie włączyć, nie wiem, Ferrari albo cokolwiek i czujesz się jak wypasiony człowiek w takim aucie.
No.
Choć z drugiej
Pytanie, czy ktoś nie będzie miał praw autorskich. Będzie zaraz, zaraz. Ferrari to tylko możemy wypuszczać, ty możesz taki dźwięk, taki, musisz sam go stworzyć. No ciekaw jestem, w jakim kierunku to pójdzie. Wiesz, co mnie jeszcze bardzo zaskoczyło? Jak się okazało, że ten samochód musi mieć akumulator.
strony to też mnie zdziwiło. Po co?
No właśnie, niby baterie są, już można to wykorzystać, zagląda się pod maskę, a tam normalny, klasyczny akumulator.
Podejrzewam, że po coś to on tam jest. No, nie dociekałem za bardzo. Natomiast wiem jedno. Przedni napęd, kop spod świateł bardzo przyzwoity. Moment od dołu momentalnie. Elektryczny silnik nie potrzebuje takich cudów. Nie mierzyłbym się z twoim Dodge'em, ale daje radę.
Nie dość, że fajnie, bo rusza z tym momentem całkiem przyzwoicie. No, jak na tego typu w ogóle samochód, no to myślę, że to bardzo dobre są osiągi. A poza tym jest ta płynność. No, nie ma kompletnie czucia zmiany biegów. Cały czas jedziemy jednym biegiem, żadnego szarpnięcia, niczego, więc to jest dodatkowy taki plus.
Adam, dzięki ci wielkie, że zechciałeś przejechać się tym autem i no i do zobaczenia następnym razem, jak mnie mam.
Dziękuję bardzo. Dzięki.
Adam Badziak.